Cześć, dzień dobry, Michał z tej strony. Kolejny przepiękny poranek w Pirenejach. Pogoda, jak widać, dopisuje. Góry, które widzicie za mną, są tylko lekko skąpane w śniegu, natomiast to, co się dzieje po drugiej stronie, to jest wciąż prawdziwa zima. Wszystkie szczyty od Coma Pedrosi, wszystkie dookoła są pokryte naprawdę grubą warstwą śniegu. Natomiast dzisiejszy dzień mam zaplanowany na taki trochę spokojniejszy spacer, ponieważ muszę trochę dać odpocząć nogom przed kolejnymi takimi całodniowymi wyprawami, które, jak widzieliście w poprzednich filmach, nierzadko kończą się wspinaczką na rozmaite szczyty. Natomiast dzisiejszy dzień musiałem również rozpocząć troszkę od innego punktu niż zaplanowałem, ponieważ droga, którą widzicie tutaj, prowadzi do niewielkiego parkingu, który znajduje się tam. Jest on zlokalizowany na granicy między Andorą a Hiszpanią. Niestety 5 km przed końcem tej drogi zostały postawione barierki z zakazem wjazdu dla samochodów ze względu na zagrożenie wynikające, jakie mogą wystąpić z gór, nie wiem, lawiny, zobaczymy dalej, jak to tam wygląda. Natomiast samochodem wjechać nie można, iść można. To, że dziś będzie spokojniejszy dzień i taki w luźniejszym klimacie, wcale nie oznacza, że nie będzie ciekawie i nie będzie pięknych widoków, bo to, co ja widzę do tej pory, już jest niesamowite, a to, co będę mógł zobaczyć z samej góry, mogę sobie aktualnie tylko wyobrazić, ale na pewno będzie ciekawie, będzie fajnie, tak więc zapraszam na film, zaczynamy. Udało się dotrzeć na szczyt 2003,2 metry nad poziomem morza, całkiem ładnie. Jest to miejsce, dokładnie, tu jest taki niewielki parking, jest to miejsce graniczące Andorę, które rozciąga się w tym kierunku, oraz Hiszpanię, które rozciąga się w tamtym kierunku. W normalnych warunkach poszedłbym dalej przez kolejne 4 szczyty, docierając do góry w Hiszpanii, jednak to się nie stanie ze względu na zalegający śnieg. Natomiast ta strona wydaje się bardzo obiecująca i myślę, że po krótkiej przerwie zobaczę, dokąd dam radę dojść, a jak widać, nie jest źle. Stąd przepiękny widok na całe Pireneje dookoła mnie, góry, śnieg zalegający na górach w słoneczny dzień wygląda obłędnie. Fakt, trochę przeszkadza w zwiedzaniu, ale <laughs> wygląda obłędnie. Droga do góry naprawdę fajna, naprawdę przyjemna, 5 km marszu taką asfaltową drogą, w pełnym słoneczku, z takim chłodnym wiaterkiem. Naprawdę fajna sprawa. Nic dziwnego, że droga zamknięta w wielu miejscach, śnieg zalega na drodze. Były dwa takie miejsca, obok których przechodziłem i tak o, zsunie się czy się nie zsunie. <laughs> Szczęście było gdzieś tam miejsce w razie czego, żeby odskoczyć, no ale taka niepewność zawsze pozostaje.
No i pracownicy parku, dwukrotnie widziałem, kogoś wjeżdżał, oglądali te zaspy, sprawdzali, tak więc gdzieś tam jest to na bieżąco kontrolowane. Kilka osób wjechało na rowerach, jednak do tych pierwszych zasp i zaraz wracali, ponieważ nie mieli dalej możliwości, aby jechać. A ja na chwilę obecną śniadanie sobie zjem w takim oto urokliwym miejscu. No widoczek jest niesamowity. No i będę kontynuował swoją podróż. Mam nadzieję, że uda się dotrzeć jak najdalej, jak najwyżej. Nie wygląda to na zbyt strome podejście, nie wygląda to na coś, co mogłoby nadwyrężyć moje nogi, które dzisiaj sobie postanowiłem oszczędzić. Dość szybko dotarłem do miejsca, do którego chciałem dotrzeć. Podejście nie było zbyt skomplikowane, prowadziła tam ścieżka. Starałem się jej trzymać, ale nie zawsze, bo miejscami zalegał śnieg, natomiast podejście pod górę nie było żadnym wyzwaniem. Miejsce naprawdę fajnie, kurde, im wyżej, tym robi się ciekawiej, tym te widoki są coraz fajniejsze. Nawet nie wiem, kiedy minąłem punkt, w którym miałem się zatrzymać, ponieważ zaciekawiła mi ta ścieżka, która prowadzi dalej. I ona prowadzi na szczyt tej góry, którą widzicie, którą widzimy tam właśnie. 2,5 tysiąca metrów. Ovella, końcówka, <laughs> czteroczłonowa nazwa Ovella, <laughs> tylko tyle zapamiętałem. I myślę, że jest do zrobienia. Myślę, że śniegu na niej nie ma tyle, jak można zobaczyć. Wygląda na to, że będę szedł cały czas trawą, więc myślę, że skoro już jestem, godzina młoda, to można zaryzykować i spróbować się tam wdrapać. Wygląda to bardzo fajnie. Widzę pełno śladów kopyt, widzę pełno pozostałości po koniach. Gdzieś tutaj sobie żerują dzikie konie. Niestety nie widziałem jeszcze żadnego, natomiast śladów już widziałem sporo, tak więc gdzieś sobie tutaj biegają, gdzieś sobie tutaj hasają. Być może kiedy jest tak dużo śniegu, znajdują one się gdzieś w tych dolnych partiach, gdzie jak widać jest już dość, dość zielono, a choć nawet tutaj widać, że zaczynają kwitnąć różnego typu kwiaty i inne takie. Taki status na chwilę obecną. Delikatny wiaterek się zerwał, ale do tej pory nie było wiatru w ogóle na tej wysokości. No nic, zobaczymy. Jak się uda podejść, to się uda. Jak nie, no to <laughs> się nie uda prosto. <laughs> Przed siebie.
Moi kochani, udało się. Ponad 2,5 tysiąca metrów nad poziomem morza. Praktycznie zero wiatru. Widok jest obłędny, widok jest niesamowity. Pireneje z takiej wysokości już, nie to, że im umniejszam, ale już nie zrobią takiego wrażenia. Już nie są tak wysokie. <laughs> Ja żartuję. Niesamowicie to wszystko jest wysokie, niesamowicie to wygląda. Jak widzicie, zalega z tej strony góry wszędzie śnieg. Na szczęście podejście z tej strony nie było najgorsze. Unikałem tego śniegu, jak się tylko dało. Czasem musiałem po prostu tylko zejść ze ścieżki, ponieważ zalegał na niej śnieg, ale nic skomplikowanego. Dotarłem dość szybko, tak więc opłaciło się. Nie była to zbyt trudna droga, nie wymagała zbyt dużego wysiłku, natomiast tam jest drugi koniec tej góry. Niestety do niego już na pewno nie dojdę, ponieważ są duże zaspy i nawet nie będę próbował. Natomiast teraz nie pozostało mi nic innego, jak tutaj zostać i nie wracać. Szok, nie? <laughs> A się nie spodziewałem dzisiaj takiego obrotu spraw. Fenomenalnie. Kochani, jak na dzień, w którym nie miałem nic specjalnego zaplanowane, tak wyszło, uważam, że całkiem, całkiem nieźle. Zrobiłem prawie 16 km. Fakt, głównie asfaltową drogą, po której no nie do końca lubię chodzić. Natomiast chodziło tutaj o to, aby taki zrobić sobie troszkę luźniejszy dzień, <laughs> luźniejszy 16 km, ale było to spokojny marsz tą drogą, nie było to męczące, przewyższenie też nie było duże. Tylko pod tą górę Cap de la Veja, Olavella, Cap de Olavella, o ile dobrze pamiętam, nazywa się ta góra, 2542 metry wysokości. I widoczek oraz wrażenia z samego wejścia, z samego pobytu na szczycie, no niesamowite, podobało mi się, bardzo, bardzo, bardzo mi się podobało ten zalegający śnieg, te chmury wpływające na to pasmo gór, które znajdowało się naprzeciwko, no coś niesamowitego, podobało mi się naprawdę, naprawdę bardzo. Podejście na początku łagodne, później robiło się coraz trudniejsze, końcówka była naprawdę już pod dużym nachyleniem, natomiast Śnieg udawało się bardzo prosto ominąć, ponieważ po tej stronie góry, nie, po stronie góry od strony Andory świeciło dużo słońca i były tylko takie placki śniegu, które w bardzo prosty sposób można było ominąć. Końcówka, tak jak mówiłem, troszkę pionowo, ale na spokojnie wszedłem, bez żadnych problemów, bez niczego. Widoczek z góry, no widzicie sami, jak to wygląda. Zaznaczyłem, dlaczego po stronie Andory, ponieważ całe to podejście, cała ta góra oraz dalej ciągnące się to pasmo rozdziela i Andorę, i Hiszpanię. I też wspominam o tym dlatego, że latając dronem po stronie Andory maksymalna wysokość, na którą może się wznieść, to 150 metrów, a po stronie Hiszpanii jest maksymalnie 120, tak jak w całej Unii Europejskiej, więc <laughs> przelatując z jednej strony na drugą musiałem obniżać albo podnosić pułap do góry, aby wszystko było zgodnie z prawem. A tak poza tym naprawdę fajnie, ludzi garstka, przez to, że bramki były na dole, później gdzieś tam jakichś tam turystów widziałem, ale to już dopiero jak wracałem. Na tym parkingu na dole tam się kilka samochodów znalazło, kilka vanów, ale ludzie raczej siedzieli w samochodzie, podziwiali widoki. Natomiast od kiedy wchodziłem na tą górę, nie widziałem nikogo. Raz może chyba jakiegoś kolarza, a tak to nikogo. Normalnie są wszędobylska pustka i jedyne co słyszałem, no to samoloty, które przelatują nad tymi górami, ponieważ nad tymi górami lecą prosto do Barcelony, lądując na jednym z dwóch lotnisk, więc dość często pojawiały się na mym niebie, ale tak poza tym było coś niesamowitego i naprawdę, jeśli chodzi o tą trasę, bardzo polecam, a tym bardziej jeśli przyjedziecie tu w sezonie letnim, to nie będzie barierek na dole i będziecie sobie mogli spokojnie wjechać na górę i nie tylko iść na tą górę, na którą ja byłem, ale również na te cztery szczyty, które były takie ośnieżone, które gdzieś tam w planie miałem, ale niestety zalegający śnieg sprawiał, że wyglądały przepięknie, wyglądały przecudownie, natomiast nie pozwalały na to, aby się na nie wspiąć. A co do tego śniegu, to powiem wam tak, idąc do góry i nawet idąc w dół, ten zalegający śnieg na tej drodze to tak wyglądał czasami, jakby to się <laughs> zaraz miało wszystko zsunąć. I pomimo tego mówię, dobra, dam radę przejść jak coś, to mówię, tu sobie odskoczę, tu to, ale przez cały czas, za każdym razem przyszedłem do góry i to miałem chyba ze 3 czy 4 razy, czy schodziłem w dół, to miałem takie, o, to się zsunie, czy się nie zsunie. <laughs> Takie dziwne, dziwne uczucie, za dużo filmów chyba <laughs> katastroficznych oglądam. Natomiast można było zauważyć, że ten śnieg leżał, droga asfaltowa i ta przepaść w dół <laughs> naprawdę spora, więc działało to troszkę na wyobraźnię. A tak, jak podsumować dzisiejszy dzień? Dla mnie fenomenalnie. Mam nadzieję, że Wam również się podobało i jeśli zostaliście ze mną do końca, to dziękuję bardzo za to i zachęcam do pozostawienia komentarza oraz ewentualnych pytań, jeśli jakieś macie. A na dzisiaj to wszystko. Dziękuję bardzo, że zostaliście ze mną do końca i do zobaczenia w następnych materiałach. Trzymajcie się, hej!